Szczęść Boże, Daszbur, Konfederacja pozdrawia łowczych, myśliwych, leśników i rodaków, którzy chętnie bywają w lesie.
Myśli
My, konfederaci, się w lesie nie gubimy. Staramy się też w gąszczu faktów wydobywać te najbardziej istotne. I tak, jest dla nas istotne, by państwo polskie i aktywność narodu polskiego nie były przejmowane przez, hmm, jakby to powiedzieć uprzejmie, nie, nie można powiedzieć uprzejmie, przez partyjne mafie. Nie godzimy się na to, żeby tak piękna dziedzina aktywności ludzkiej, polskiej, patriotycznej, z tradycjami, żeby stawała się folwarkiem jednej formacji. Tu otwartym tekstem trzeba powiedzieć, że oczywiście za tym wszystkim stoi Ministerstwo Sprawiedliwości, do niedawna Solpol, obecnie Sufpol. I jak tak dalej pójdzie, to na następnym kongresie tej partii będziemy mieli, e, będziemy mieli nie tylko straż więzienną e, gremialnie zasilającą kadry, ale też i łowczych, i myśliwych, i, i wszystkich krewnych i znajomych królika spod tego znaku. I e, nie żebyśmy byli zazdrośni, żebyśmy e, chcieli sami się łakomić na takie perspektywy, ale to po prostu jest nie w porządku. Składamy tutaj interwencję sygnowaną przez kolegę posła Krzysztofa Tuduja i przeze mnie. Składamy ją w gabinecie łowczego krajowego, dokąd przejdziemy z gabinetu przewodniczącego prezesa Rady, która jest organem nadzoru.
prezesa nadzoru.
No a jak słyszymy z tego wywodu, ten organ nadzoru został de facto ubezwłasnowolniony przez ten układ polityczny.
Jest iluzoryczny dzisiaj.
My stawiamy tutaj pytania o, o no, kwestie takie bardzo ostre z pozoru, jak, jak właśnie to, czy prawo pozwala prokuratorowi na pełnienie tych funkcji, które tutaj w Polskim Związku Łowieckim pełni, jak to jest z honorowaniem działalności rozmaitych osób, które zostały tutaj, nie waham się stwierdzić, po linii partyjnej i politycznej nasadzone, żeby, no właśnie, żeby ten folwark łowiecki zagospodarowywać. Stawiamy te pytania, a zachęcamy media do stawiania innych pytań, do podążania innymi tropami, którymi politycy w trybie interwencji czy interpelacji, nie mogą pójść już dalej. Ale dziennikarze mogliby na przykład sprawdzić, czy za postacią pani prokurator Ewy Kraski nie majaczy przypadkiem monumentalna dosłownie i w przenośni postać pana niegdyś prokuratora, a obecnie sędziego Trybunału Konstytucyjnego Bogdana Święczkowskiego. To byłoby ciekawe. To jest zadanie dla niezależnych mediów sprawdzić, kto skąd przychodzi, kto się z kim zna i jakie życie towarzyskie, może nawet uczuciowe, ma wpływ na polskie życie publiczne, patriotyczne, na działanie takich z tradycjami niezależnych, pięknych organizacji. Zaznaczmy to jeszcze raz, że sami się utrzymują, sami się utrzymują łowcy myśliwi, sami się utrzymują ze swoich składek i w związku z tym byłoby naprawdę grubą nieprzyzwoitością, gdyby się miało okazać, że to jest wszystko na konto jednej partii, która, trzeba powiedzieć, z imponującym dynamizmem zawłaszcza państwo polskie na różnych kierunkach i na różnych odcinkach.
Tak, tylko ze składek.
Tyle na dziś. Pozdrawiamy pana sędziego Święczkowskiego z tego miejsca i wszystkich jego kolegów dawnych i obecnych z jego miejsca pracy obecnego i, i poprzedniego. Pozdrawiamy też wszystkich członków i, i liderów Polski suwerennej, suwerennej Polski, jak to obecnie się nazywa. I, i jeszcze raz Daszbur, wszystkiego dobrego. Obyśmy, obyśmy wyszli, szanowni państwo, z tego lasu na jakąś rozsłonecznioną polanę. Piękne święto się szykuje, prawda? Jutro uroczystość, piękny, piękny dzień, więc miejmy to za sobą. Konfederacja przeciwko upolitycznianiu i przejmowaniu organizacji, które mają swoje własne tradycje i własne fundusze, przeciwko przemienianiu ich w folwarki partyjne. Czy są pytania? Dziękujemy za uwagę. Z Panem Bogiem.